Jakieś sukcesy. No, to jest twój ulubiony tor, czemu narzekasz?
Nie narzekam na tor konkretny, tylko na brak konkretnego toru.
No tak. Aż się tu zawija ta renóweczka i tyk. I nie mam pojęcia, jak na tym torze jeździć. O, ale ręczny chyba działa. Nie mam pojęcia, jak się tu jeździ, ale jest fajnie. To jest przezroczyste?
O, stamtąd to nie wiem, czy wyjedziesz. Nie wiem, czy stamtąd wyjedziesz. Nie, ty byłeś przezroczysty.
Nie, wyjechałem. A, to dziwne, bo poprzestawiałem te styropianki, czy co tam było, czy dmuchanki. Ręczny nie pomógł. Znaczy, pomógł w tym, że przejechałem przez te styropianki niewidzialny bokiem. Ale robisz hopsy.
Amazing work. Fastest lap of the race.
Trzeba zakrętu nie ma.
O, ja mam wszystkie.
Awesome work.
Mam i ja.
You're really dialing this track in.
Nice one, a new P B. Last lap now, hold it together.
Czwóreczka.
This is where it really counts.
I trzy w dół.
Ojej, ale wyskoczyłem.
O! O, pra...
Chciałbym się z tobą pościgać, ale ten <laughs> tor mnie myli co chwilę. Każdym razem jak coś chcę powalczyć, to jest jakiś zakręt, o którym nie miałem pojęcia. Ale fajnie się jeździło tym piździkiem tutaj.
Tak, fajnie się tu ścigało. No ale nie jest to tor z prawdziwego zdarzenia nadal.
Trzeba by dać więcej lapów, bo tak z dziesięć może.
<laughs> Nie wiem, czy by mi łapy nie odpadły.
No na pewno zawieszenie mogłoby nie wytrzymać, bo, bo tu takie wyskoki na tych tarkach były dość imponujące.
Great driving, you nailed it. That was absolutely dominant from start to finish.
A nikt się nie obrócił. No ja zrobiłem to hamowanie takie nie, nie najlepsze, tak.
Tak, zabawiłeś się.